E, siemanko moi drodzy, e, w tym momencie loguję się na Movie Star Planet, bo postanowiłam, że mm, e, nagram sobie odcinek, tylko że po prostu e, nie mogę się zalogować na moje konto, bo pokazuje mi spróbuj ponownie, e, więc po prostu jeszcze raz e, e, wejdę sobie i czy mnie zaloguje, czy mnie... A więc tak, moi drodzy, zalogowało mnie, więc super duper. E, ostatni odcinek niezbyt się przyjął, więc no po prostu musiałam nagrać nowy, żeby nie było. No i dobra, ogółem dopnęliśmy dwadzieścia star coinsów. E, jak się dziwicie, że mam tak dużo szajsu, to po prostu e, e, kupiłem sobie gazetkę i wpisałem kod. No dobra, dostałem jakiś prezencior, więc może go otworzymy. Ja tam nie wiem, co tam jest, ja naprawdę zupełnie nie mam pojęcia. No i dobra, tu mamy jakiś prezent od Słoneczny Kul i co to jest? O, tło Secret Island, za co bardzo dziękuję. Ogółem słyszałam, że jest nowy motyw, bo dawno mnie nie było na Movie Star Planet, więc po prostu wejdziemy sobie i jak są jakieś czaski, to przepraszam. No i dobra, zobaczmy, co jest w tym y, motywie. A potem jak kupię, to jeszcze y, przymierzymy, jak wygląda mm, rzeczy z gazetki, jak wyglądają. Y, no i dobra, co my tutaj mamy? Buty Ink są, więc wow, super. Dobra, mamy tutaj takie włosy, ale one niezbyt są ładne. I powiem, że chyba nie będę robić looka z tego motywu. Po prostu brzydki jest, nie podoba mi się. Więc po prostu y, pójdę y, do szafy i przymierzymy sobie strój, jaki dostałam z y, gazetki. Jest to ten strój, moi drodzy, i włosy y, nie są zbyt ładne i ogółem wszystko, y, bo dziwnie się reprezentują na, na tym, ale no okej. Niech będzie ten strój. Yy, napiszę status jeszcze tylko. Yy, no i zobaczymy tutaj, czy ktoś pozdrowi YouTube. Wam yy, it yy, Amelcia Amelcia M S P. No i dobra. Yy, no i dobra, więc co byśmy mogli tutaj zrobić? Yy, może sobie yy, pójdziemy na jakiś czat, albo nie, nie pójdziemy sobie na czat, tylko może zobaczymy, jakie są jeszcze y, animacje. I powiem wam, że animacje y, nie są zbyt ładne, powiem wam.
Yy, więc może mam lepszy pomysł, żeby po prostu wejść na moje konto z unikatami yy, i kupić tam yy, po prostu li, yy, listę, bo po prostu powiem wam, że te animacje nie są zbyt fajne, yy, tylko wręcz po prostu yy, badziewne. No jakby jedyne co to, co to jest, jakby, no i może to kupię, ale to naprawdę nie jest zbyt y, ładne. Więc po prostu yy, wejdę na swoje yy, poboczne konto i po prostu będę yy, sobie robiła listę i po prostu tak to będzie wyglądało, więc teraz, więc wam to yy, po prostu przyspieszę.
Okej, moi drodzy, więc ja się już tutaj y, przebieram po prostu. Y, zdejmuję te ciuchy. Y, w sensie no to. No i zakładam sobie te ciuszki oto, żeby było fajnie. No i teraz należy, no buty się nie chcą założyć, o. No i super, moi drodzy, więc y, oto jest poradnik, jak mieć y, super darmową listę, hehe. Y, No i no, no dobra, więc to byśmy mogli mm, porobić, a raczej to by już był koniec y, dzisiejszego odcinka. Y, no i ja się z wami y, żegnam, no i y, bye, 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 bye.